Cześć kochani, jest środa, godzina piętnasta, więc zaczynamy wspólną e, zabawę. Na dzisiaj przygotowałam dla Was zestaw około dziesięciu ćwiczeń. E, Będziemy odbijać sposobem górnym, dolnym, e, w staniu i w siadzie. Zaczniemy od krótkiej e, rozgrzewki. pięćdziesiąt razy odbijamy palcami nad sobą w siadzie. Kolejne ćwiczenie rozgrzewkowe, również w siadzie, odbijamy trzydzieści razy sposobem dolnym. Na zmianę palcami i dołem trzydzieści razy, palce i dół liczymy jako raz. Zapewne podniosła już się temperatura Waszego ciała. Kolejne ćwiczenie, jakie Wam proponuję, to odbicie palcami nad sobą. Między jednym a drugim odbiciem dotykamy barków po przekątnej. Prawą ręką do lewego barku, lewą ręką do prawego barku. Zaczynamy.
W dalszym ciągu pozostajemy w siadzie rozkrocznym. Próbujemy odbijać sposobem dolnym, między jednym a drugim odbiciem. Klaszczemy w dół. Tą serię mamy już za sobą. Możemy zrobić sobie na chwilkę rozciąganie, ponieważ ręce trochę popracowały i są już zapewne zmęczone, więc w siadzie dłonie blisko siebie, odjeżdżamy pupą do przodu. Utrzymujemy tak, licząc do piętnastu. Wstajemy. W staniu skłon w przód, przekładamy z ręki prawej do lewej, piłkę rozluźniamy nasze ręce. Ok. Teraz odbijamy w staniu na zmianę palcami i dołem trzydzieści razy.
Kolejne ćwiczenie, które mam Wam do zaproponowania, wygląda w ten sposób, że piłkę przekładamy sobie z tyłu za swoje nogi, staramy się ją wyrzucić w górę nad siebie i odbić sposobem dolnym. Spróbuję Wam to pokazać. Raz. Próbujemy to powtórzyć pięć razy. Trzy. Cztery. Pięć. Kolejne ćwiczenie. Odbijamy palcami nad sobą i schodzimy do klęku na jedno kolano. Powtarzamy to pięć razy. Zmieniamy nogę. Chwila odpoczynku. Możemy przygotować sobie stołeczek. W siadzie na stołeczku odbijamy nad sobą piętnaście razy sposobem dolnym. Odkładamy stołeczek na bok. Kolejne ćwiczenie. Odbijamy palcami nad sobą i po odbiciu palcami nad sobą główkujemy piłkę do góry. Staramy się to zrobić trzy razy pod rząd. Kolejna seria, jeszcze raz.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam do Was jeszcze gorącą prośbę. Za oknem coraz cieplej, za oknem jest coraz ładniej. Mam do Was gorący apel. Pozostańcie w domach i widzimy się w piątek. Do zobaczenia. Pa!